Helena i
Paweł Kukułowiczowie jesteśmy odpowiedzialni za tak zwany superregion ruchu Équipes Notre-Dame. Superregion oznacza terytorialnie obszar Polski i krajów Łotwy, Białorusi, Ukrainy, Słowacji, Węgier i Czech.
Wyjaśnijcie proszę Państwo naszym słuchaczom, czym są ekipy Notre-Dame.
To jest najstarszy ruch małżeński, bo on powstał w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym we Francji na prośbę małżeństw, czy pytanie małżeństw, jak dążyć do świętości w małżeństwie. Nie oddzielnie, a w małżeństwie. No i od tego momentu to się zaczęło. Ten ruch się rozrósł i jest w dziewięćdziesięciu kilku krajach na całym świecie. osiemdziesiąt tysięcy małżeństw należy do tego ruchu.
założycielem ruchu jest ksiądz Henri Caffarel i małżeństwa, które były pierwszymi, które tworzyły pierwsze wspólnoty. I po jakimś czasie, nie tak od razu, kiedy został ogłoszona została karta Équipes Notre-Dame, przyjęto ostatecznie tę nazwę. Czyli nasz ruch jest powierzony opiece Matki Bożej. Matka Boża.
Bo Notre Dame oznacza po prostu po francusku, to jest francuska nazwa y, Matki Bożej. To są ekipy Matki Bożej. Jest możliwe, żeby zmieniać tę nazwę na języki narodowe. Na przykład po angielsku to jest Teams of Our Lady. Natomiast szczęśliwie tutaj w Polsce pozostała nazwa francuska, bo teraz dla Słowaków, Czechów, dla Węgrów byłby kłopot. A tak to mamy jedną nazwę francuską, którą dalej trzymamy i tak się nazywamy.
Formacja to po pierwsze, jakby, jakby ma trzy aspekty, jakby czy trzy, trzy poziomy. Jest to formacja związana z całym ruchem. Ruch przez ten charakter międzynarodowy zyskujemy to, że i w Polsce, i w Brazylii, w Belgii, na, w każ- na, na każdym innym kontynencie oprócz Antarktydy mamy materiały formacyjne przygotowywane konkretnie na konkretny rok. Para, czy, czy raczej ekipa międzynarodowa, której przedstawiciele dzisiaj też są dzisiaj z nami, przygotowała materiały w oparciu o bardzo aktualne dokumenty papieża Franciszka i czerpiąc też oczywiście u, u źródeł ojca Caffarela, więc jakby aktualizując na każdy rok bardzo konkretnie to, co jest, co jest związane z, z aktualnym życiem Kościoła w kontekście rodziny, w kontekście małżeństw. To jest ten, ten bardzo wysoki poziom. Drugi, ten troszkę niższy, to jest ekipa. Bycie z grupą ludzi, którzy stają się przyjaciółmi. To jest taka mała wspólnota małżeństw, od czterech do siedmiu małżeństw, które dzielą się życiem bardzo konkretnie na swoich spotkaniach. Te spotkania odbywają się rzeczywiście tak bardzo regularnie. Co miesiąc rozważamy na nich Słowo Boże, mówimy o tym, jak wygląda nasze, nasze życie duchowe. Opowiadamy też o takich czymś, co my nazywamy punktami wysiłku, czyli takich bardzo konkretnych punktach, zadaniach, które mamy realizować, aby tę świętość sobie przybliżyć, żeby sobie po prostu pomóc. To są nasze, nasze narzędzia pracy.
W końcu opowiadamy o takiej zwykłej codzienności. To, to też jest niezwykle ważne, pokrzepiające, bo okazuje się, że mamy podobne problemy, ale podobne też rozwiązania, bo czasami dzielimy się rozwiązaniami w kontekście wychowania dzieci, życia małżeńskiego, przezwyciężania pewnych trudności albo, albo właśnie takich dobrych, dobrych praktyk. I w końcu ten najważniejszy aspekt, trzeci poziom, czyli ja i moja żona. Teraz Gosieńka e, zajmuje się najmłodszym naszym synem Jędrzejem na pielgrzymce. Inne znowu małżeństwa z ruchu pozostałą trójką, ale przecież właśnie we dwoje. Wszędzie, gdzie się tylko da, jesteśmy i, i opowiadamy sobie nawzajem, dając takie przyzwolenie do, do zadania pytania, a jak twoje życie duchowe, jak twoje relacje z Panem Bogiem? To jest takie pytanie, które dla mnie i dla Gosi tak bardzo nas jakby w jakimś sensie otworzyło, że, że w moment, w którym jakby weszliśmy w ekipy, pozwolił nam jakoś bardziej o te rzeczy pytać, troszczyć się. Jakby zdaliśmy sobie sprawę z tego, że rzeczywiście w tym momencie ostatecznym no, no będziemy, się, będziemy pytani o tę miłość, tak, ale no pierwszą miłością u małżonków w sakramencie małżeństwa jest miłość do małżonka. Więc to jest ta najistotniejsza część pracy w ruchu, czyli to, co ja robię z żoną, to, co żona robi z mężem, w jaki sposób przeżywają swoją wiarę po prostu.